<clears throat> A to znowu ja. Lecimy do Fortu Bannisher, to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Fallout trzy. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Okej. I teraz sobie zanim to zrobimy, weźmiemy sobie coś, łykniemy z chemii. Po pierwsze, łykniemy sobie, yy, już wam mówię co, odlot. Punkt akcji plus trzydzieści. Yy, psycho, obrażenia plus dwadzieścia pięć. Yy, wygrzew. Yy, Okej. Dobra, mam, mam nadzieję, że, że uda mi się rozwalić go. Kurde. No, zostanie hita? Jest, udało się. Dobrze. Dobra, teraz ciebie mam nadzieję, że rozwalę. Okej, dostał. Teraz kogo my tu mamy? Charon, to byś strzelbę wziął, a nie ten. Tam jest czopek. Dobra, dostał. Mm, okej. Giń! Okej, ten zginął. Okej, tam jest pies strażniczy jeszcze. Biegnie. Udało nam się, widzieliście? Wow! Okej, to bierzemy teraz wszystko stąd. Mam nadzieję, że trochę nam to zajmie niestety. Ale pokonaliśmy ich wszystkich. <laughs> Chociaż nie było to łatwe. Masakra. Wiem, że duże obciążenie, ale mam Clover, którą zaraz wyposażymy w coś lepszego niż ten olbrzym. Bo ten olbrzym nie jest dobry na krótkie dystanse. Teraz tego pieska rozwalę, któremu odpadły dwie nogi.
No i Clover, ty nie jesteś taka zła w walce, widzę. Ale Charon, szczerze powiedziawszy, lepiej się napierdziela. Oczywiście nic nie mówię. Wiem, wolno idę, wolno idę. Wiesz co, może na razie poddaję mi to wszystko.
Mogę coś dla ciebie zrobić?
Albo tobie.
Możesz wziąć co tylko zechcesz, kochanie.
Mhm, tak, tak. Karabin laserowy. Mm, dobra, na razie weź sobie nóż bojowy. <clears throat> Okej, papierosy. Co ci jeszcze mogę dać, żeby zmieszyć strzelbę bojową? Tą. Eee, na razie całą, całą Nuka-Colę. I światełka kontrolne. Ok, chodźmy.
Co tylko...
Aha, czyli niestety, jak widzicie, nie jest to takie łatwe, jak myślałem. Hmm. Ale muszę zmienić jej to. Kurde. <clears throat> Co by jej dać? Może w rakietnicę? Z rakietnicy to to będzie hardcore przy niej. To może karabin laserowy. Hmm, potrzebny jest klucz. Okej. Okay. Wy kogoś jeszcze zabiliście? Czy nie? Oj, no ja już wiem, wolno idę, wolno idę. A, może jak się da naprawić te, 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 te ubiory. Zobaczymy. Eee, cyk. Okej, da się iść szybciej? Da się iść szybciej, super. E, czy tu był jakiś ziomek, którego trzeba było pocisnąć? Pewnie był, był. I, i strzelbę nawet miał. Fajnie. Okej, wszystko weźmiemy od niego. Karabin snajperski też weźmiemy, Stimpaka. I z amunicją puste, bo to kiedyś byliśmy już raz, wiecie? E, I teraz tak, weźmiemy sobie uzbrojenie, albo ten. Kompanii szpona, naprawimy bardziej. A, no to sobie ponaprawiamy strzelby i tak dalej jeszcze, co? E, cyk, okej. A, bo wyrzutnie rakiet mam. Ubiór. Chemia. Łódka. Polecimy tam trochę dalej. Może tam ktoś będzie albo coś. Widzicie, zawsze w tym forcie Bannisher, że są inne osoby. Można by też ogarnąć. Yy, daj to, co tu masz. Malutki.
Gdzie wszystko jest puste, bo już tu byłem raz. Ale czy tu nie ma żadnych innych zwłok? Wiem, że w domku będzie ich mnóstwo, tych ciołków jeszcze. Ale wiecie co? Wtedy jakby było ich więcej, moim zdaniem. Przedwojenne pieniądze, papierosy. Eee, dobra, lecimy. Teraz troszkę ich mniej jest na szczęście. Ale udała się akcja, to z tego się cieszę. Więc teraz tak, Clover, chodź tu.
Tak, kochanie.
Eee, <laughs> Wymieńmy się sprzętem.
Możesz wziąć co tylko zechcesz, kochanie.
Karabin laserowy, szturmowy, nóż bojowy. Daj ten pancerze, daj wszystkie. Papierosy daj, strzelbę daj. Ubranie najemnika, światełka, dobra.
Co ty...
Masz brudną kieckę na dole troszkę. Ubiór. Cyk, cyk. Okej. Dobra, naprawię maksymalnie ten pancerz, jej dajmy. Mm, ubranie we, we, we kogoś tam. <laughs> Nóż bojowy naprawmy. Strzelbę bojową naprawmy. Eee, pum, pum, pum.
Kapsel za twoje myśli.
Mhm, dobrze.
Możesz wziąć co tylko zechcesz, kochanie.
Mhm, dobrze, karabin laserowy bym ci dał, ale dam ci ten z domu. A snajperkę też mam jedną, widzicie? Szturmówka. Eee, więc teraz tak, dostaniesz... Albo to dostaniesz, czterdzieści obrażenia ma. Ja pierdzielę. Strzelba bojowa. Chcesz strzelbę bojową, mała? No to ma pięćdziesiąt dziewięć. Łe, to prawie tyle co olbrzym. Eee, więc teraz tak, dostaniesz jeszcze najemnika ubranie, wyrzutnie rakiet i ubranie tego, pancerz bojowy kampanii szpona. Okej.
Co ty...
Nadal masz tego olbrzyma. No olbrzym nie jest fajny, mała. Okej, wszystko przestaje działać. Eee, wiesz co, charon, daj mi to swoją... Mhm. Wymień mi się sprzętem. Karabin rezerwisty ma dwadzieścia sześć. Daj go.
Ulepszymy go troszkę. Karabin rezerwisty i snajperka. I będzie miał więcej teraz, widzisz?
Czego potrzebujesz?
Eee, wymienimy się sprzętem.
Bardzo dobrze.
Masz karabin rezerwisty. Ok. Od razu go nosi. Dobra, i teraz charon chyba wbijemy tam, tylko wezmę sobie teraz nie strzelba, pistolet maszynowy. Który miał aż tam, patrzcie, sześćdziesiąt cztery. Yy, szturmowy, który miał tyle takie pierdzielnięcie maksymalne. Się dziwiłem, co to jest. trzydzieści dwa. Dobra. No to wbijamy, co? Ludziska. Pozdobywam trochę tych pancerzyków. A przez to pieniędzy. Okej. I są tu jacyś wrogowie? O. Cyk, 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 cyk. Okej. Aha, czyli tu się już nie odrodzą, widzę. No szkoda. Czyli tylko się odradzają na zewnątrz. I... A już myślałem, że będzie fajnie. Czyli expa tak sobie nie można nabić. Dobra, to chodźmy. Czyli najlepsza akcja za nami. Widać, że tu byłem. Chociaż nie pamiętam, żebym zabił przywódcę, a wy? Też tego nie pamiętacie. Ten, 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 ten. Oni nawet broni nie wyjmują, widzę, więc... O, trudny. Tam coś może fajnego być dalej. Okej. Okay. A, wczytamy. Hmm. Tak to będziecie się mniej męczyli, niż ja się będę nagle męczył z tym, żeby to otworzyć. O właśnie, widzicie? Z amunicją, rakiety, z amunicją, ogniwo, ogniwo.
To weźmy wszystko. Weźmy wszystko. Tego nie bierzmy. Hopla. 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 Spoko. Siema, Clover. <sighs> Widzisz, Clover, jak tu kiedyś była rozruba? Masakra to była po prostu. Teksańska masakra piłą łańcuchową. Wiecie co? Ja zapiszę. Co tu leży? Miernik ciśnienia pary. Na pewno będzie...
Mogę coś dla ciebie zrobić?
Yy, wymienimy się sprzętem.
Możesz wziąć co tylko zechcesz, kochanie.
Mie, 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 miernik ciśnienia pary dostaniesz. No weź to. Okej, super.
Co tylko
Okej, i teraz tak, ja sobie zapiszę i wejdę do tej wody. Zobaczę, coś tam da się fajnego zdziałać. Nowy zapis. Nic ciekawego nie ma, widzę. Łe, już myślałem, że coś znajdę. To w ogóle zawsze był taki facet, którego da się, dało się łatwo zabić. Znaczy łatwo, no. Po zabiciu było fajne efekty. Wiecie co, ludziska? Ja polecę do megatony, rozpakuję tych ludzisk, tych, tych ludków. Eee, I po prostu spotkamy się w kolejnym odcinku. Co? Bo takie to jest takie łażenie i tak dalej. Bez sensu kompletnie. Wiecie? No, to z tej strony był Kraver i mam nadzieję, że wam się podobało, chociaż była taka akcja dość krępująca. I do zobaczenia chyba w kolejnym odcinku. Tak więc z tej strony see ya, ludziska. Eee, no, to na razie.